Cześć! Szymon Glonek, fotograficzny programbeznazwy. E, słuchajcie, e, od jakiegoś czasu opowiadamy Wam o różnych akcesoriach, różnych urządzeniach, e, przy, za pomocą których można fajnie nagrywać dźwięk. E, I pokazujemy Wam taki dość rozbudowany zestaw Saramonica e, do właśnie do nagrywania dźwięku. Zestaw U W M I C dziewięć. Ja obecnie mówię do mikrofonu krawatowego, który jest przypięty do nadajnika, a na kamerze jest odbiornik. No i właśnie tutaj mikroport mamy i to wszystko bardzo fajnie działa. To jest materiał i tutaj link możecie zobaczyć, nie wiem, na górze albo na dole strony i zobaczyć sobie ten materiał. Mówiłem też o mikrofonie H U dziewięć, który ma od razu wbudowany nadajnik, no i też łączy się właśnie z tym odbiornikiem na kamerze albo z innym odbiornikiem, o których ten, o którym też będziemy e, mówić. Więc jeśli jesteście zainteresowani następnymi materiałami, jak rozbudować ten e, system albo innymi materiałami na naszym kanale, no to zostawcie subskrypcję. No a ja w tym czasie już się zabieram do otworzenia właśnie T X X L R dziewięć, czyli nadajnika, ale to za chwilę o nim. Na początek sprawdzamy sobie, co mamy w pudełku. E, oczywiście karta gwarancyjna, oczywiście instrukcja obsługi jest też w języku angielskim, więc łatwo będzie zobaczyć, jak to urządzenie skonfigurować. No i już widzicie, o czym dzisiaj, czyli jest to nadajnik, który podpinamy do mikrofonu, który ma wyjście X L R. Tutaj jest wejście X L R. E, I dzięki temu z każdego z takiego mikrofonu możemy zrobić bezprzewodowy nadajnik, bezprzewodowy mikrofon i sobie fajnie ten dźwięk nagrywać. Pierwsze wrażenie, dość solidnie to, to jest zbudowane. Widać, że jakaś metalowa obudowa. Jak się trzyma w ręce, no to nie, nie, nie czuć, że to się za chwilę rozpadnie. To myślę, że ma znaczenie właśnie szczególnie przy, takiej, przy takich urządzeniach, gdzie one pracują często w terenie. Cztery przyciski on, off, set, plus, minus, no to takie przyciski, które łatwo pomogą nam zarządzać tym urządzeniem. Ekran L C D. No i na dole jest część na baterie, akumulatory. Dobrze, ja teraz idę po akumulatory i idę po mikrofon. Zobaczymy, jak to podłączymy i jak to będzie działało. Mam już akumulatory T X X L R dziewięć, czyli nadajnik, i mój dość wysłużony, ale w miarę ulubiony mikrofon z naszą kostką fotograficznego programu bez nazwy. Na szybko, ciach. Wkładamy akumulatory. Proszę bardzo. Zapinamy, dociskamy. To się mocno trzyma. Łatwo, łatwo wypiąć, jeśli tutaj naciśniemy, ale jak wejdzie, to się mocno trzyma, to jest wszystko stabilne. O, dobrze. I teraz zróbmy tak. Tak jak Wam mówiłem, jak korzystam na co dzień od dłuższego czasu już z tego Saramonica i e, co prawda teraz mówię do Was przez nadajnik i mikrofon krawatowy T X dziewięć. W tym momencie wyłączę go, a włączę nasz e, mikrofon. Tak? O. No dobrze, nie robiłem żadnej dodatkowej konfiguracji. Po prostu wsadziłem baterię, włączyłem, nadajnik na kamerze działa. Ja mówię do Was przez mikrofon z przypiętym nadajnikiem T X X L R dziewięć. Jak widzicie, to jest bardzo fajne rozwiązanie. Kolejna rzecz, o którą można rozbudować cały zestaw U V, U W M I C dziewięć. Dla nas bardzo wygodne i na pewno będziemy z tego często korzystać. Słuchajcie, to nie koniec możliwości rozbudowania tego zestawu i zachęcam do tego, żebyście zasubskrybowali nasz kanał, kliknęli dzwoneczek, bo wtedy zobaczycie następny materiał o tym, co jeszcze można dodać, jak jeszcze można rozwinąć ten system. No oczywiście, jeśli macie pytania co do działania tego, tego nadajnika, czy w ogóle całego systemu, no to tutaj można pod filmem komentować, zadawać pytania, no i oczywiście zostawić lajka, bo to nas też motywuje do przygotowywania kolejnych filmów. A tymczasem dziękuję i do zobaczenia.